Dzień dobry. Zobaczcie, co ja tutaj robię. Powinnam spać o tej porze. W poniedziałek. Przede wszystkim chciałam Wam podziękować za te wszystkie miłe słowa, które kierowaliście wczoraj do mnie. Dzisiaj piszecie. Bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję. Nie jestem w stanie każdemu z osobna odpisać, bo taki intensywny mamy czas. Dzisiaj również, ale to więcej szczegółów już wkrótce Wam zdradzę. Będziecie mogli się o tym przekonać. Wam powiem, że mnie zawsze takie wydarzenia rodzinne niezwykle wzruszają, bo <laughs> powiem szczerze, że jakoś tak, wiecie, jak jest na przykład komunia święta u innych osób, to ja nigdy tak nie przeżywam za bardzo, tylko cieszę się zawsze ze spotkań rodzinnych, a tutaj jeśli chodzi o mojego chrześniaka, to jednak to jest taki wzrusz, tak? Bo to są takie momenty w życiu nieliczne, kiedy po prostu możemy w jakiś sposób przeżywać takie dni. Zawsze też przeżywają i wcale się nie dziwię, bo odkąd mam swoje dzieci, to w pełni to rozumiem. Mam za chwilę bardzo fajnych gości, tak więc do usłyszenia potem.